Letter for Mister Julio.
Thanks. Hmm. Code red. You forgot your tip.
That's all right.
I insist. On the table by the bathroom.
Huh?
Hello, forty-seven. One more assignment from our Mississippi client. Margot LeBlanc has married the leader of the Blue Claws. They were just married in a civil ceremony, but they'll be having a private ceremony for friends and family to celebrate. Your targets are the groom and the father of the bride. The bride herself is absolutely off limits. We ought to be able to get you back to civilization after this one.
Siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek, to jest kolejny odcinek Hitman Blood Money. No dobra, tutaj akurat już powróciliśmy do starego wyglądu, do starego wyglądu naszego Hitmana, czyli zwykły kod kreskowy. Ale okej. Nie ma, nie ma żadnego problemu. Okej, więc tak. Żeby nie było żadnych... Żeby nie było żadnych... Hmm. Akurat w tej misji... Akurat w tej misji powinniśmy... Znaczy, jest... Możemy, możemy normalnie strzelać z naszej broni. Możemy normalnie wyciągnąć naszą broń. I możemy po prostu strzelać. Nikt się nie, nikt się, nikt się nie będzie przyczepiał. A to dlatego, że, że tam właśnie strzelają sobie... Tam właśnie strzelają sobie do tego. Do, tej, do krokodyli. Mogę, nam, mogę wam nawet pokazać te krokodyle. Jeśli na przykład... O właśnie. I zrobię tak, że wezmę amunicję. Tutaj mamy shotguna. Mamy shotguna. Pre- prezent możemy wziąć? A, możemy wziąć prezent. Okej. Więc prezent jest, ale okej. Prezentu nie będziemy brać. Więc tak. Są tutaj...
No tak, z, z tego gówna nie trafię. Będę musiał wyciągnąć moje giwerki. Yeah! Fuck. Iha! O tak, podoba im się. Mnie też się podoba. Więc okej, bierzemy, bierzemy naszego... Bierzemy shotguna. Okej, nie, najlepiej bierzemy... Yy, znaczy nie wiem, po co ten prezent, więc e, wyrzucamy go. No i tak. I teraz na pewno po takim czasie już gościu, narąbany gościu przyszedł tutaj do tej, do, te, do tego dziwnego budynku i narąbany sobie leży, a ja biorę zaproszenie. Ubieram się jak ten gościu, biorę rewolwer i wtapiam się w tłum. Okej. Tutaj ludzie sobie tańczą. To ja też będę tutaj tańczył.
I don't think you should be here.
<laughs> Widziałem to, widziałem to na, widziałem to na jakimś gifie i musiałem to zrobić. No po prostu musiałem. Oni sobie tutaj... Teraz ja zatańczę. <laughs> Ja pierdzielę. O kurde. Ten gif był po prostu genialny. Nie wiem, kto, kto go zrobił, ale gratulacje. Okej, tutaj nie, nie musimy nic robić w sumie. Więc tak, od razu możemy sobie zrobić takie coś. Hmm. Mogę się z kimś bić? Nie, wolę nie, bo oni się przyczepią, że, że ten. Dobra, więc tak. O, tutaj jest ten gościu cały, który, którego powinniśmy zabić. Pier- jeden gościu. Więc tak, możemy, możemy wejść? Mamy zaproszenie. Guests only. Mam zaproszenie, więc mam prawo, we- mam prawo wejść. Private. Wiem, że tu jest private. Tutaj nie, nikt się nie patrzy. Oho! Dobra. Private. Jesteśmy na private'cie. Okej, więc tak. Najlepiej strzykawka z trucizną i wpierdzielić do tortu, ponieważ gościu tutaj będzie próbował sobie ten tort cały.
Get out of here, buddy.
O, o okej, okej, ja już, ja już stąd wychodzę.
There's gonna be trouble. Fella.
Już wychodzę, już wychodzę, już, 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 już. Okej, już wyszedłem. Już? O właśnie, o i teraz, teraz gościu idzie tutaj zabić, znaczy się zabić. No, dzień dobry. Czego pan chciał?
A Teo, a ta, to białe coś, legenda, to jest, jak to się nazywało, V I P, czyli on, ona nie może zginąć za wszelką cenę. Po prostu ona nie może zginąć. Tutaj mam, no, biała. Po prostu nie może zginąć, ale możemy wejść na górę. Znaczy tutaj już gościu... Wow! Co to było? O, właśnie umiera. Właśnie umarł. Właśnie umarł i teraz tak. Teraz powinniśmy sobie coś... Teraz powinniśmy wejść na górę. Washrooms. Tak, no to, to możemy sobie wejść do washroomsów. Możemy się włamać tu. Wow! Okej, okej, już, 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 już. Ja, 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 ja przepraszam, ja pomyliłem drzwi, myślałem, że to jest... Wow, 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 wow. Okej, okej. Ej, no kibel zamknięty. Ja, no ja chciałem do kibla iść. Już. Weź się odczep ode mnie, ja pierdzielę. Albo wiesz co? Wiesz co? Wiesz co? Spadaj. <laughs> Ha, ha, ha. Oj, mam nadzieję, że teraz nikt, że nikt teraz tutaj nie przyjdzie, bo oś się wkurzę. Oj, oj, oj. Dobra, czyli teraz tak, szybko, szybko muszę go do kibla wciągnąć. Zastanawiam się, czemu ten, czemu ten drugi kibel jest zamknięty. Pewnie dlatego, że ktoś tam jest albo po prostu nieczynny. Okej, teraz możemy się przebrać za tego gangstera. O, teraz zarąbiście wyglądamy jak prawdziwy gangster. Będziemy, wyglądamy, wyglądamy jak gangster. Wyglądamy well, like gangster. Dobra, więc teraz możemy sobie pójść na górę i... i, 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 i... Dzień dobry. Um, y, przepraszam, pomyliłem drzwi. Dobra, więc teraz tak, pójdziemy sobie tutaj na górę i zobaczymy, co tutaj jest. O, mamy, mamy skrzynię. Nikogo tutaj nie ma, nikogo nie ma, więc możemy teraz, możemy sobie to rozwalić. I zobaczymy, kto tam będzie, kto będzie, kto przyjdzie tutaj na górę. Tu widzę jakiś, tu widzę jakiś alkohol, ale nie wiem, czy ten alkohol można zapruć, zatruć, ale okej. Kurde, czy to wanna była? What the fuck? Taka metalowa, metalowa stara wanna. Okej. Aha, czyli mogę, mogę tu wejść? Mogę tu wejść? Ja pierdzielę. A, no tutaj akurat mogę wejść. Gdzie jest ten gościu? Gdzie ten facet jest? Ja pierdzielę, on jest na, on jest na dworze. O, ja pierdzielę. Dobra, więc idę, więc idę na dwór, spoko, wszystko jest pod kontrolą. E, tylko gdzie było wyjście? Dzień dobry. Mogę wyjść? Nie no, przecież mogę, no kurde, po co ja się pytam? Dobra, więc... O, on już tu... What? O, już myślałem, że strzelają do mnie.
O, akurat gościu wraca tutaj. Po co mu to wiaderko? Wiadro z kurczakami, mogę tutaj minę położyć. Aha, no tak, bo on te kurczaki rzuc-, rzu-, rzuca do, do tych, dla tych. No, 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 rozumiem, rozumiem. Więc okej, okej, okej. On czasami będzie, on czasami może tutaj iść do tego. Wow, dzień dobry. Czasami może, może, może sobie tutaj iść, do tej swojej całej szklarni. Ale nie wiem, czy on te-, nie wiem, czy on teraz będzie szedł. Nie wiem, czy on teraz będzie szedł. Mogę tu wejść? Mogę. Gdzie ten gościu poszedł? On chyba idzie na górę, idzie, idzie chyba chlać. Więc to akurat jest dobry moment, aby za nim pójść i zobaczyć, gdzie on się akurat, gdzie, gdzie on się schowa. Nie będę wyciągał żadnej broni, bo mogą się, mogą podejrzewać, czemu nie, czemu nie trzymam shotguna. Możemy z nią porozmawiać? A nie, nie możemy, bo nie jesteśmy księdzem. Pamiętam, że jak, że jak się przebierzemy za księdza, to możemy z nią porozmawiać. Chociaż chyba, chyba tak, chyba tak. Co, coś takiego było. Ona chyba nie jest zadowolona z tego, że... Uuu, dzień dobry. No tak, gościu zginął. Gość, znaczy te, ten pan młody zginął, ksiądz dalej tu jest, babka sobie jara, babka sobie, <laughs> babka sobie jara papierosa i nadal jest przyjęcie. To jest właśnie logika Hitmana, Blood Money, no i starszych części. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, gdzie ten gościu? A, tutaj. Wow, co jest? Aha, facet poszedł, tak? Facet sobie gdzieś tam poszedł, więc my sobie tutaj pójdziemy, spokojnie. Dzień dobry. Czy mogę tutaj wejść? Czy mogę wejść do tego pana? Mogę. Gdzie on jest? On chyba tutaj jest. Ale wszy-, ale nie, ja tu, ja tu nie mogę być, bo wszyscy mnie tutaj zobaczą. O, jakaś snajperka. Wow! Strzel-, strzelba na słonie, wow. Fajnie wygląda, fajnie, fajny ma wygląd. Podobają mi się takie klasyczne. Te klasyczne te. Okej, czy możemy tutaj coś zrobić? Czy on będzie się tak cały czas gapił? A, poza tym, poza tym gościu tutaj obok niego stoi, więc jakbym go zabił, to nie byłoby, nie, nie byłoby za ciekawie. O, gościu sobie idzie tutaj. Gdzie on idzie? Gdzie idziesz? Gdzie idziesz, człowieku? Gdzie idziesz, człowieku? Hmm. No nie, patrz się na mnie, no ja jestem tylko... Kurde. Co za debil. Dobra, je... o, o, o. Je, je, okej, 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 okej. I leave that alone. Przestań się na mnie patrzeć. Nie gap się na mnie. Zaraz mu strzelę w mordę, no, no po prostu nie wytrzymam.
Jak on stoi w ogóle? Zaraz mu strzelę z mordę, w mordę. Po prostu minę mu wsadzę do dupy i rozładuję. Znaczy wyładuję. No dobra, już wychodzę stąd, idę stąd, Boże. Idę do swoich kumpli. Czy mogę ja ci, czy ja cię mogę ze... Okej. Spadł ze schodów, trudno. Więc teraz, teraz muszę uciec. Teraz muszę uciec. Dzień dobry, do widzenia. Hmm. Więc tak, więc tak, więc tak. Uciekamy tędy. No shit. Możemy tutaj wejść? Możemy. O, akurat tutaj jest ta. Tu jakiś pies na nas szczeka, ale to wiadomo, bo pies... Pies nas nie lubi. No i tutaj możemy sobie już uciec. No i zarąbiście. Uciekaj. Co?
Hello, forty-seven.
Kluczyki! Kluczyk... What? Aha, spoko, czyli mogę uciec albo tym. Exit jest z tamtej strony. What? Jeszcze to... Aha, dobra, więc muszę, będę musiał się teraz przejść gdzieś tam. Muszę się przejść tam. Mogę tutaj wejść? Włam się. No niestety nie. No właśnie, bo, bo oni tam mnie obserwują. Dobra, więc my tak, więc teraz tak. Oho, tam gościu chyba biegnie do psa, który szczeka. Dzień dobry. O, w sumie, w sumie, w sumie skoro tak, no to... Yy, kluczyk do, kluczyk do łodzi bierzemy. Przebieramy się jako ksiądz? Yy, uciekamy jako ksiądz, jako ksiądz? Możemy, wyglądamy jak hitman. Teraz wyglądamy jak hitman. No w sumie tak. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra. Uciekamy. Mogę tu wejść? Bardzo błyszczące się drzwi. Dziwne. Dobra, więc teraz tak, idziemy sobie tutaj, piesek już na nas nie szczeka, już się uspokoił, już jest wszystko w porządku. No i idziemy, uciekamy. No, ilość strzałów trzydzieści trzy. Haha, zabicie w walce wręcz. Wypadki, strzały w głowę. Wynajęty zabójca. Zarąbiście. Przemoc, zero. Hałas, troszkę hałasu. Troszkę hałasu narobiliśmy, bo niestety strze-, strzelali, strzelaliśmy do tych, do, no wiecie, do tego, te, tych, tych zwierząt. Ale spoko, spoko. Hmm, piętnaście punktów, trzydzieści, dobra. Więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, jeśli jeśli... Eee, jeszcze raz, pomieszałem. <laughs> Subskrybujcie, jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie!